Hejka widzowie, dzisiaj będziemy prankować moją koleżankę, czyli Klaudię. Ona sobie normalnie gra, ale nie wie, że ja ją dzisiaj będę prankować. I tańczy sobie stoi. Ja póki co wymyślę jakiś prank. Aha, wiem. No bo po prostu nie mam jak kupić, no mam specjalnie takiego skina, ale ona chce mieć takiego. To ja pomyślę, że trollować. Potem tak teraz robię coś takiego. Przepraszam widzowie, że wyjdzie tak. Ja po prostu kupię sobie. Przepraszam widzowie, tego nie było.
No widzowie, ponownie dołączyłam. Teraz znowu będę udawać ten jakby motor, który sam chodzi. Spawnuję. Przepraszam widzowie. To takie mocne lagi, więc uciekam, uciekam, póki mnie nikt nie zobaczył. No. Heja kamero, heja kamero. Przepraszam bardzo was widzowie za takie lagi. Przepraszam widzowie, ale dzisiaj, kiedy u mnie jest zły nastrój, to i internetu nie ma. Proszę widzowie, wybaczcie mi za to, ale spróbuję znowu dołączyć do mnie. No widzowie, mam nadzieję, że mnie zaraz nie wywali. Ale Klaudia nawet się pytała mnie, kiedy byłam mini rozmowa z nią, czy ja nie będę nad nią robić trollów. Ja mówiłam, nie, będzie to spokojny luzik odcineczek. A teraz będę sobie tutaj jeździć. Poszukam jej domku. Poszukam. Może znajdę, może ona zrobiła sobie jakiś domek, ale potem po prostu ją poszukam. Nie no. Nie ma nigdzie tej Klaudii. Po prostu jej szukam po całej mapie. Po całej mapie. Jak widzicie, jestem motorkiem. Ona się tego w ogóle nie spodziewa, że ja jestem motorkiem. Malutkim takim.
Ja często uwidzisz taki widok, że jeden motor sobie sam jeździ. <laughs> No. Dobra. Szukamy Klaudię. Kiedy ją znajdę, to odpalę wideo, wideo, wideo. I patrzcie, tutaj jest ten mini, jakby zrobiłam dla was iluzję optyczną, ale to są... No widzowie, ja do niej z realnego życia zadzwoniłam i dowiedziałam się, gdzie jest jej dom. A to jest łatwiutko, tylko nie pamiętam, jaki jest ten dom, w jaką stronę. Ale tu jest jej domek. Ona sobie robi pumpusiowego skinka. <laughs> O rany. Jak ona się dowie, że ja nagrywałam na niej pranki, że ja nagrywam dla niej pranki, to ona będzie w szoku. Tak, to nie w tej stronie. Aha, źle pojechałam. A, jakiś chłopak mnie goni. Goni mnie chłopak. Chłopak. Tam nie ma jej? Nie ma. Tak. I jedziemy do jej domku. Jestem motorkiem, który jeździ. Sprankujemy ją, sprankujemy naszą Klaudziusię. I tutaj jest jej domek. Robi pumpusiowego skinka, a ja jej <laughs> robię pranka. Napisała sobie. O rany. Ale Klaudia. I patrzcie, co jeszcze. I patrzcie. Nie lubiło to. Ale się... Klaudia. Przepraszam. Przepraszam.
Małego pumpupusia. Pum pum purinek, pum pum purin. Ona myśli, co się działo. A ja próbuję znowu. Znowu próbuję. Ale dziwna. Reset charakter teraz robię. No. I pokażę się. <laughs> Usiadła. No i znowu jestem nim jakby tym małym człowieczkiem. I teraz będziemy ją prankować tak, że jakby przebiorę się za jakąś straszną postać. Ale będę to robić tutaj. No, tutaj, no bo to jest najbardziej niewiadome miejsce. To najbardziej niespodziewane, chciałam powiedzieć. No i robimy skinka. Kiedy zrobię to, też nacisnę, żeby grało dalej. Patrzcie, widzowie, zrobiłam takiego jeszcze i z wielką głową skina. No i patrzcie. Teraz teleportuję się do jakiegoś bliskiego domku tej Klaudiusi. Ona sobie tam chodzi. Myśli, że jestem bezpieczna. A będę przed oknem stała. Rano nikt by tak nie chciał. O. <laughs> Ciekawe, co napisze. Cześć, dziwaku! Ban! Ban napisała, serio? Uciekamy. I patrzcie, co ja wezmę. Widzowie! Widzowie! Aha. O. I teraz jakby ja jej dam pluszaka. Nie, nie, no bo ona po prostu jeszcze zobaczy. Tak. Wezmę miecz i pistolet. I będę jeszcze pokoloruję chyba go. A nie, nie ma jakiegoś takiego. Ale patrzcie. Bum, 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 bum.
Zaraz będę jak... Patrz! Obok jej domu. Ona sobie tam śpi. A... Rany. Rany! Rany! Ban! Znowu piszę! Będę jej tak bez skończoności robić. Ale nie wolno, żeby ona na mnie nacisnęła, no bo wtedy zrozumie, że to jestem ja, czyli Karina. No i teraz uciekam sobie do jakiegoś domku. No, do tego sobie ucieknę. I będę robiła, patrzcie. Mega big scary head. Mega big scary head. No. I teraz to jest większa, o. A może ta? Nie, jest mniejsza. Może ta? <gasps> Jest większa. Mniejsza. Mniejsza. Większa. Nie ma o czym mówić. Nie no. To jest jakaś zabawa. Aha. Będę z taką. Będę cała biała. Dobra. White. Teraz piszę. Aha, zapomniałam. Zapomniałam. O. White. White. I jest. Mogę iść ją prankować. Gdzie ona jest? No gdzie ona jest? Dobra, ja sobie jakieś bronie wezmę, no i zobaczę, w jakich są białe. Takie bardzo bialutkie. Serio? No po prostu sobie na najbardziej białe zmienię. Polska. No, będę z tą bronią i teleportuję się do jej domku.
Teleportuję. No i patrz. Ona sobie leży, <laughs> leżakuje, a ja do niej strzelam. Ciekawe, co napisała. Ktoś mnie prześladuje. No tak, prześladuję ciebie. Ktoś. Na pewno nie ja. Ja ciebie nie prześladuję. Heidi, to chcesz bana? Nie, nie, nie. Pokażę jej, że nie. Nie. Jakaś policjantka jest była. Ach, nie będzie. Nie zwracać uwagi. Nie boi się ona. Aha. Idę. Widzowie, teraz będzie... Spróbuję zrobić jakiś mocniejszy prank. <gasps> Będę mini autkiem. Tylko się tutaj na początek schowam. No, metro. Metrem sobie pojecham. Pojadę sobie metrem. Chyba jestem w tym miejscu, które mi jest potrzebne. Tak, to jest to miejsce. No i patrzcie, teraz ja zrobię jakby skina bardziej takiego. Ale nie pamiętam, jak to się za bardzo robi. Serio, widzowie, przepraszam was. Ale przypomnę sobie. Przypomnę, tak, przypomnę. Tak, teraz robię takiego skina dziewczęcego. Albo lepiej takiego tańszego. Tak, teraz pokoloruję się na czarno. Albo na czerwono. Red! Na czerwono się. Ja wam jeszcze dodatkowo pokazuję, jak to robić. Aha. No lepiej chociaż to wezmę. Red. Nie no. No dobra, chociaż to wezmę. No i patrzcie, teraz. O, zapomniałam nawet, jak to się robi. Przepraszam, widzowie. No. Teraz biorę jakieś autko na ciało.
Tak, to jakiś może być samochodzik taki. A wezmę sobie tego z bajki, tylko nie wiem, gdzie on jest. Przepraszam widzowie, ale cute car może wpiszę. Ja wam to pokazuję, jak robić. No dobra, będę zwyczajnym autkiem. Zwyczajnym autkiem. Po prostu początek jest. I teraz patrzcie. Jest już gotowy wasz skin. Ale teraz musicie zespełnić też motocykl. Teraz musicie, patrzcie, co zrobić. No, ja wam pokazuję. Nie. No cholera. Czy to Freddy Fazbear? Ach. No. Muszę jakoś się... Jest. Jest. No i patrzcie widzowie. I teraz ostrożnie resetujemy autko, ale nie możemy też skakać. No i patrzcie, jesteśmy autkiem. Tylko jeszcze zrobię tak, żeby chodzić. No po prostu zrobię to, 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 to. Skakać i tak nie będziemy. I patrzcie, teraz jesteśmy autkiem. Naprawdę autkiem jesteśmy. Nikt się tego nie spodziewa. I teraz idziemy, czyli jedziemy do domu Klaudziusi. Ale to długo trwa. Ale domek Klaudziusi... Domek Klaudziusi? Nie. Aha, no bo to jest... Nie jest jedenastka. Nie. Nie. Uf. Jestem autem. Jestem fajnym autkiem. A może jeszcze się zmniejszy. Zmniejszy się. Wtedy będzie bardzo fajowo. Jestem maluśkim autkiem. Malutkim autkiem. Nie. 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 Przepraszam widzowie, zaraz będę tu. Zaraz. Widzowie, jeszcze się dowiedziałam, że Klaudia jest w sklepie, w sklepusiu, fajnym sklepie. Kto to jest? Nieważne, może jest tutaj.
Po prostu patrzymy na wszystkie sklepy. I też na ludzi patrzymy. Może tutaj ona jest? Nie. Chyba jej tutaj nie. No dobra. No dobra. Poradzę sobie. Jeszcze widzowie, ale nie na waszych oczach zobaczę, kto to jest ta pani. To nie Klaudia. I ona kary ode mnie chce mnie wziąć. Ale ja muszę tu... Klaudiusi! Klaudia! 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 Klaudia. Co napiszę? Auto! Ban! Nie może mi dać banana, bo jestem... No bo sobie na to zmienię. Dziwne auto! No. Bierze mnie. Ale to dziwnie wygląda. Czy ona mnie chce do wody wrzucić? O nie! O nie! O nie! Patrzcie, co spawnie. Pa. Pa. O nie, o nie. Maksymalna prędkość. Brrr, brrr. Maksymalna prędkość. Brrr, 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 brrr. Nigdy nie widziałam takiego szybkiego auta. Patrzcie na to. Nie. <laughs> Ale śmieszne to jest.
Widzowie, zaraz robimy ostatni prank i to już jest wszystko na dzisiaj. Teraz
Uciekam, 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 uciekam. Nie! Jest! Uciekam. Uciekam najdalej jak da. Ale potem prank będzie mocniejszy. Bum! Widzowie, to chyba już będzie przesada i jestem... Ciekawe, co ona sobie napisała. Ciekawe, ciekawe. Podejdziemy teraz do... Spała sobie, no i patrz. Minutka jest. Rekin, pomocy! Płacz. I teraz będę jakby płakać. Będzie jakby myśleć, żeby myślała, że jestem dobrym rekinkiem. Słodziak. O, myślisz, że ja jestem dobra. Kary. O, fajnie. Ten troll będzie najlepszym i najmilszym. O. Ja chcę jej też napisać woda, ale nie będę na czacie pisać, tylko będę to pisać tutaj. Hop, woda. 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 O, jest! <laughs> Myślałam, że mnie w kiblu chce spłukać. O, myje mnie. To jest najlepszy prank. Nie. To będzie najlepszy.
Daj wyjść! Daj wyjść! Ale to jest prank. Nie. Nie. Tylko zobaczę, co ona na czacie napisała. No, ja smajliki jeszcze napisałam. Karina napisała. <laughs> Nie. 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 Po prostu się teleportuję. Papatki, widzowie, to było za mocne.